Jest w Warszawie pole elekcyjne na Woli, dość znane, ale jest też pole elekcyjne na Pradze, na Kamionku. Czyli mamy w Warszawie dwa dawne pola elekcyjne. I to kamionkowskie jest o tyle charakterystyczne, że na nim odbyły się tylko dwie elekcje. Jedna to była pierwsza, dość nieszczęśliwa, bo to był wybór wtedy Henryka, Henryka Walezego na króla Polski, tego, który uciekł po niedługim czasie i został królem Francji. A druga, jeszcze bardziej nieszczęśliwa, to była w tysiąc siedemset trzydziestym trzecim elekcja, no wolną elekcją to bym jej nie nazwał, elekcja Augusta trzeciego Sasa w opozycji do elekcji równo, trochę wcześniej, miesiąc wcześniej, która się odbyła już właśnie na Woli Stanisława Leszczyńskiego. No i ta elekcja Stanisława Leszczyńskiego była rzeczywiście, można powiedzieć, autentyczną elekcją i tam wzięło udział ze dwanaście tysięcy osób. Natomiast ta kamionkowska, trzeba przyznać, była po prostu pod bagnetami rosyjskimi kontrelekcją, można powiedzieć, w której wzięło udział kilkaset osób raptem. No ale skutecznie to August trzeci rządził Polską.